Osoby, które najbardziej potrzebują pomocy psychologicznej, niestety nigdy jej nie otrzymają. Dlaczego? No jeśli mowa o dzieciach, to przede wszystkim tutaj o dzieciach decydują ich rodzice. Są tacy rodzice, oczywiście mówię tutaj o tych najcięższych przypadkach, którzy bardziej niż swoje dzieci cenią alkohol, narkotyki, kochanków. W związku z tym potrzeby takich dzieci są na jak najdalszym planie i niestety takie dzieci przez to właśnie, że same nie są w stanie sobie tej opieki zapewnić, tutaj się nigdy nie pojawią. Natomiast drugą grupą bardzo ważną, która też nie otrzyma takiej opieki, są bardzo mocno zaburzeni dorośli. Tacy dorośli przeważnie są po prostu osamotnieni, nie ma kto im podpowiedzieć pewnych rzeczy. Bardzo często funkcjonują po prostu w sposób nomen omen dysfunkcyjny. W związku z tym potrzebowaliby jakiejkolwiek pomocy, pomocnej dłoni, która by ich wyciągnęła z tego ich środowiska i zaprowadziła do gabinetu. Niech to będzie na NFZ czy prywatnie, nieważne, bo wśród takich osób też bardzo dużym problemem są przeważnie finanse. Natomiast ta grupa też niestety nie otrzyma takiej pomocy. Natomiast powiem wam szczerze, że dzisiaj była u mnie taka pani z dzieckiem. Ta pani czekała już w kolejce od dłuższego czasu. W końcu się dostała, przychodzi z dzieckiem i mówi: no wie pan co? Właściwie to mojemu synowi nic nie jest, natomiast przyszłam tutaj do pana po prostu, żeby odhaczyć kolejny gabinet. I teraz wyobraźcie sobie, że są w kolejce takie osoby, które naprawdę potrzebują pomocy, które bardzo by z tej pomocy skorzystały, które należą być może do grupy tych osób, o których ja wcześniej mówiłem, które nie mają dużych szans na znalezienie tej pomocy i kolejka zajęta jest przez panią z dzieckiem, któremu nic nie jest, tylko że ona chce to sprawdzić. Oczywiście po weryfikacji okazało się, że żadne dalsze procedury nie są potrzebne, natomiast niestety to już ustawiło pewną narrację, którą chcę się z wami bardzo podzielić, ponieważ oczywiście jest to kontrowersyjne w zawodzie psychologa, żeby wykonywać ten zawód i wiedzieć, że większość osób, które naprawdę z tego powinny skorzystać, z tego nigdy nie skorzystają. To jest oczywiście smutne i przykre, natomiast tak jest i to jest jedna z rzeczy, z którymi musimy jako psychologowie też się w pewien sposób mierzyć, bo wiemy, że nie możemy pomóc wszystkim. Chociażbyśmy chcieli, my jesteśmy grupą zawodową bardzo empatyczną, co oczywiście rozumie się samo przez się, natomiast nie jesteśmy pomóc w stanie wszystkim. No i to jest naprawdę czasami trudne, szczególnie kiedy kolejkę zajmują osoby, z którymi wszystko jest w porządku. Obserwuj po więcej.